Jaka ładna, jakbym był wypity, to bym zagadał. O, pomachała mi. Przestałem pić, to zagadam na trzeźwo. Cześć, mogę cię zaprosić na kawę?
Czemu nie? Przystojniaku.
Piłaś alkohol?
No trochę, a co? To jakaś zbrodnia?
Nie, tylko może masz z tym problem.
A ty jesteś abstynentem?
Alkoholikiem, nie piję od 2 lat.
Moje gratulacje, ja piję, kiedy chcę.
Tylko mam prośbę, czy możesz nie pić przy mnie?
To chodźmy, bo się rozmyślę.
Nie przedstawiłem się, Boguś.
Sara, miło mi. To tak dużo piłeś, że musiałeś przestać?
Ostatni mój ciąg trwał prawie rok. Straciłem niemal wszystko.
Mnie zostawił mąż. Ciągle się kłóciliśmy. A ja, żeby sobie poradzić, po prostu piłam. Ale nie uważam się za alkoholiczkę.
Wiesz, alkohol to jedynie narzędzie do regulowania uczuć. Ja w dzieciństwie przeżyłem traumę. Piłem, żeby się pozbierać. I tak znalazłem się na samym dnie.
Ja byłam zgwałcona, jak miałam 16 lat.
Serdecznie ci współczuję. Bardzo mi przykro.
Chodźmy, odprowadzisz mnie? Zadzwonisz do mnie, Boguś?
Myślę, że tak. Może wybierzesz się ze mną na meeting.
A może kino?
To może kompromis i meeting, i kino.
To kino i basen.
Dobrze, kino, basen i meeting.
Dobrze, zastanowię się. Uparciuchu. Tutaj mieszkam, do miłego.
No dobrze, odezwę się, pa.
O, siema Bogu, co u ciebie?
Waldek, siemanko, u mnie, super.
Idę na meeting. Chodź ze mną.
Chętnie, ale nie dzisiaj. Idę do pracy.
No dobra, ja uciekam. Trzymaj się.
Słuchaj, wpadnij do mnie jutro rano.
Będę. Pa.
Idę, idę, już otwieram. Może to Bogusz.
O, Oliwia, wejdź. No cześć, co cię sprowadza?
Po prostu. Długo się nie odzywałaś.
Po prostu poznałam kogoś.
Gratuluję, kto to taki?
Przystojny, nieznajomy. Napijesz się wina?
Nie, dziękuję, ale chyba ty masz dość. Pójdę już.
Wejdź, drzwi otwarte.
Cześć, muszę pogadać. Byłem 2 dni temu u syna. Był alkohol. Nie napiłem się, rzecz jasna. Ale teraz mam straszne głody. Zwariuję.
Dobrze, że przyszedłeś. Odgadasz, to ci ulży.
A co u ciebie?
Poznałem piękną kobietę. Niestety nadużywa alko.
Niedobrze. Musisz uważać. To śmiertelna choroba, więc.
W dodatku myśli, że ma kontrolę nad piciem.
Pij. Nie krępuj się na zdrowie. Ha, ha, ha.
Cicho. Ja nie mam z tym problemu. Kim ty, kuźwa, jesteś?
Twoim największym przyjacielem. Prawda, że miło?
Siebie tu w szale nie ma.
Owszem, jestem. Pomagam ci.
Ale się nawaliłam.
Pij dalej. Przecież jesteś trzeźwa.
Cześć, dziewczyny, mam na imię Boguś.
A to moja przyjaciółka Oliwia.
Bardzo mi miło. Sara mówiła o tobie.
Mi również, mam nadzieję, że dobre rzeczy.
No, superlatywy.
Oj, bez przesady, ale miło mi. Pijecie alkohol?
Ach, to ja. Musiałam się zaleczyć. Wczoraj miałam omamy z widy.
Prawda, że miło?
Więc kiedy idziemy na meeting?
Ja też uważam, że powinnaś tam iść.
Dobrze, namówiliście mnie. Sara. Jestem alkoholiczką. Piłam, bo nie radziłam sobie z traumą. Dopiero terapia pozwoliła mi się z tym zmierzyć i w jakimś stopniu oswoić. Dlatego dzięki wam jestem tutaj. Trzeźwa.
Brawo, Sara, ja nie byłam w stanie sprostać tej rzeczywistości. Regulowałam się alkoholem, ale dość. Czwarty rok trzeźwości.
O, jak miło cię widzieć.
No ciebie też. Co słychać?
Nie odpisujesz, nie dzwonisz, nie chcesz się spotkać?
Nie atakuj mnie. Być może jakbym zeszła level niżej, zainteresowałabym się tobą, ale wybacz i daj mi spokój.
Dobra, idź. Łaski bez.
Wezwałem ciebie, bo odbieram ci ten projekt.
A jak to? Szefie, starałem się. Wiem, że tam jest dużo poprawek, ale.
Cześć.
Cześć. Spieszę się akurat.
Miałeś być na meetingu. I co? Coś się dzieje?
Pogadamy później. Muszę już iść.
Cześć, Boguś, w końcu cię widzę.
No jest tak ciepło, że akurat każdy na spacerze.
A masz coś naprzeciw? Czym się denerwujesz?
Jak o tym teraz myślę, to hello, mam nawrót choroby.
Musisz być silny jak żołnierz, stosując znane zasady.
Dam radę, muszę iść.
Jedyne, co musisz, jak chcesz, to zwiększyć intensywność spotkań.
Wiem, a robię dokładnie odwrotnie. Pójdę już, dzięki za wszystko.
Czym mogę służyć?
Dwa razy whisky i batonik.
Proszę.
Nie powiem nikomu, pij. Sam powiem, jak będzie czas. Tymczasem polej. A co się zadziało, że wszystko mi się posypało, jak domek z kart, z dziewczyną, pracą, kumplem. Samo życie, idę po kieliszki.
O, cześć, Boguś. Piłeś?
Tak, troszkę. Ale nie gadaj mi, nie dołuj mnie.
Uuu, i to nieźle, odprowadzę cię.
A co ty tu robisz?
Idź spać, połóż się. Ja zdrzemnę się na kanapie. Rano się tobą zajmę.
Zrobiłam ci kawę i kupię ci coś na kaca. Zdrowego.
Raczej na nic nie zasługuję. Strasznie mnie telepie. Dziękuję ci.
Nie ma za co, już nie pijesz. I 90 meetingów w 90 dni.
Oczywiście, moja królowo.
To pójdę do sklepu, a ty się nie ruszaj.
A słuchaj! Tak dobrze się rozumiemy, może powinniśmy ze sobą spróbować. No wiesz, bo widzisz, co prawda Oliwia mi się spodobała, ale to ty jesteś zawsze blisko. Byłem ślepy. Przepraszam, to w tobie się zakochałem.
Ja cię kocham od pierwszej chwili, kiedy tam na przystanku. I bardzo cię pragnę.
O Sara, co u ciebie? Napijesz się? Zapraszam na drinka.
Dziękuję, nie piję.